Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. Jak zawsze towarzyszy mi Monsu Ninja.
Siema.
A my jesteśmy w katakumbach pomniejszego złotego drzewa. A więc po prostu nie ma co. Przeciwnicy znani i nielubiani. A więc lecimy przed trzy. Bije, pardon. O! No! No! Ty bezczelu, cholerny. <laughs> Jeden bezczelniejszy od drugiego. Co, już dźwignia? Znowu?
Ale widziałeś, po drodze nie było żadnej bramy.
No, pewnie znowu za jakąś iluzoryczną ścianą, nie? Albo po drodze nie zwróciłem uwagi na to, że... Albo po drugiej stronie, no dobra. <laughs> Bo jakieś przejście, myślałem, że w czasie windy. No właśnie. Wow. Aha! Mój Bozu.
Uciekł.
Wow. Ile to jest tych umibozów? Szlak. O. Okej. O, to ta woda nabija ponownie szkarłatną truciznę. Ech. Ej, co? Szlak, to nie było Umibozu? Nie. Heh. Upierdliwce. Dobra, czekaj, gdzie ty poszedłeś znowu? Tutaj, okej. Okay. <laughs> Aha.
Aha. Narał mi bozu. O cholera. Dobra. Co, jeszcze nie spłonął. Bezczel.
Mi się nabiło. Ajajaj.
Oj. Tam po drodze nic nie było? Widziałem jakieś przejście?
Było jedno przejście.
Czekaj. Aha. Bo tam widzę już jest boss.
Mhm.
A tutaj kraby. Chyba że to są katakumby z rodzaju podwójnych.
Nie.
No tak. O! Pączek jakiś sakramentalny. Pączek.
No i dobra, no i wracamy.
Okej. What? <laughs> Zero obrażeń? Seriously? Ej, jeszcze jakiś umibozu się tutaj ostał.
Dobra, co, pewnie kolejny ogar.
Tego nie pamiętam, jaki to jest przeciwnik.
Aha, podwójny ogar. Au. Szlak. Od tego, że jak się nagle na ciebie tamten rzuci, skoro był na mnie, to się nie spodziewałem. Auć. No ty. Zostaw go. Leżeć. I proch szalonego dyniogłowego. Wow. No. Warto. Dobra. Tak więc, moi drodzy, widzimy się przy jakimś tam kolejnym miejscu łaski. No jasne, i oczywiście musieliśmy zacząć nagrywać, znaczy się połączyć i mamy najazd. Ale coś ostatnio było za spokojnie w poprzednim odcinku. Jest tutaj. Naprzeciwko mnie w wejściu.
Czego, bo tam jeszcze jest rycerz, nie?
No i on chyba właśnie chce nas do niego doprowadzić. Reintle... Coś tam. O! Ciężkie przewroty. Masz, kolego. No. Okej. No to Reintle Heid padł. No to można chyba lecieć dalej. Chyba tarczę miałeś inną wcześniej, czy mi się zdawało? Czy nie miałeś w ogóle tarczy?
Nie, ja zazwyczaj mam pochodnie. Jak walczę z bossem, to mam tą, bo mi przyspiesza regenerację staminy.
A, okej.
Tak właśnie tak zauważyłem po części.
Dobra.
Ale się zastanawiam, żeby zrezygnować z tarczy w ogóle. Na rzecz Dwóch mieczy, tak powiem szczerze.
O. No to wtedy byłoby fajne combo.
Uj, to jakie kombo. Uwierz.
Double Big Sword. No.
Ale jeszcze bym muszę poczekać, żeby zdobyć moją zbrojkę upragnioną.
Mhm. A ja zanim to zdobędę swoją, to chyba właśnie tak jak mi w międzyczasie coś przebąkiwałeś, że w stolicy. <laughs>
Ale powiem ci szczerze, że do stolicy to już kawałek został, nie?
Aha. O kurde, a co to tam jest za szachrajstwo?
To jest to ptak.
Aha.
Jego już pokonywaliśmy w Ludni jedne. No i jeszcze jeden, został ci jeden ptak do pokonania, nie?
A faktycznie gdzieś chyba tam był, no. Ale ten to jest jakiś pogrzany, kurde.
Magiczny.
Ha?
On jest magiczny.
No.
To jest mag.
Czarno-magiczny. Oj. No, kurde. W złym miejscu, żebym się...
I to jest chyba twój płomień, nie? Jeśli dobrze się nie mylę.
Tak by się wydawało, że właśnie to jest czarny płomień. No, co jest? Co? Aha, on ciebie chwycił i dlatego go nie mogę bić.
Tak. Jak ja go nienawidzę, powiem szczerze. To jest najbardziej upierdliwy mini-boss.
Chodzi ci o... Ogólnie ptaki... A, to jest ptak rytualny rytuału śmierci. To nie jest... No. No.
O mechanikę jego.
A, czyli nie chodzi ci ogólnie o ptak... Ogólnie ci chodzi o ptaki śmierci, tak?
Tak.
No. Wow, ale... Myślałem, że przeskoczyłem przez ten płomień. Cholera. Noż ty gnido. Hono tu. <laughs> Dobra. Czas użyć nowego czaru. Ło, ale najpierw trzeba nim trafić. Wow.
Żyj.
Żyje, żyje. Czekaj, dobra, o. Dobra. Chyba poszedł. Kurde, kastowanie tego czaru jest trochę przydługie.
Dobra. O, pogrzebacz śmierci. Co to jest w ogóle pogrzebacz śmierci? Zakładam, że to jakaś brońka właśnie.
Wielki miecz to jest.
No właśnie tak widzę, że w kategorii wielkich mieczy.
I nie ruszaj się stamtąd, ja za chwilę u ciebie będę.
No dobra, w takim razie oczywiście czekam na Monsuna, więc widzimy się za chwilę. Okej. O dziwo trochę staliśmy, gadaliśmy. Ataku nie było, może jakiś jeszcze się zdarzy, jest jeszcze przeszło połowa czasu nagrywania nam została. <laughs> Jakby nie patrzeć. A w międzyczasie będę sobie przygrywał za chrupki i popijał piwko. Wasze zdrowie. I twoje. O! Mówiłem coś o najeździe?
Tylko wiesz co, byśmy musieli się odsunąć.
O!
O, łódź.
No, tego się nie spodziewał. Nie mógł. Co tam się od Jakubania? Czekaj, czy...
Spójrz do góry.
O, tego znaku miałem użyć. Aha! Czyli taka powtórka z rozrywki ala... Ojeny, jak to się zwało? Z jedynki.
Z tego fortu Sena, jo?
O, właśnie, Fortsena. No właśnie, szczyt Fortusena z Dark Souls. Pierwszej części.
Albo też może być z tego, z Osady Nieumarłych, z Dark Souls 3.
Dark Souls 3, Osada Nieumarłych. To zatrzymaj się przed szopą? O! Jakiś znak od twórców.
Nie chcę dawać spoilerów, nie? Ale tam jak nie pogadasz, nie? Z kolesiem.
Jeszcze raz?
Jak nie pogadasz z olbrzymem.
A, no tak. To faktycznie tak jest, no no.
Racja, racja. Ło.
No i proszę.
Witaj. Szopa kogo?
Zaczynaj. Gowreja.
Gowrego. Goriego. Zaczynać rozmowę.
Oh, a pleasure to see you, a pleasure
Tak, no i questa.
O.
indeed. I am Gowry, a great sage, in my day, anyway.
Goli.
I'd hoped to ask a favor when one of your ilk came along. A strapping young tarnished, able to cross the scarlet swamp of Aeonia. Don't fret, I'll provide fine recompense. Should you accept, I will teach you the secret of Sellia, the town you see there.
Wysłuchać prośbę? Wysłuchać.
Tak.
Ah, then you are willing to lend a hand, are you? I need your help to heal a certain young girl. Her name is Millicent.
Aha.
You will find her beyond Sellia, resting at the church atop the cliff, stricken by the rotting sickness. The rotting sickness that afflicts Millicent has no cure. When the Erdtree flourished, even the demigods could not stave off its effects, despite their nigh godhood. But Millicent's suffering can be ameliorated. For this, you are to find a certain needle. Seek the deep scarlet swamp of Aeonia outside Sellia's bounds. The needle, made from unalloyed gold, is lost somewhere there. First, you must find the unalloyed gold needle. It's hidden somewhere in the deep scarlet swamp of Aeonia. Then I will tell you, as promised, the secret of the town of Sellia. First, it's hidden somewhere. Then I will tell the secret.
Okej, już mi się powtarza.
Dobra. A co ci mówię?
Żeby uratować jakąś tam dziewczynę chorą na zgniliznę, że to jest nieuleczalne, ale można ulżyć w cierpieniu, znajdując jakąś igłę z czystego złota w bagnach jakiś tam.
No to chodź, idziemy.
Aha. O, ale malutki żuczek gnojaczek.
O kurde.
Taki malutki, a kuźwa, tak trudno go trafić. Bagno... A oni?
No tu jest. O kurde.
Okej. <laughs> Co, zniknął?
Zniknął.
Szlak. A co on dawał?
Nie wiem, nie pamiętam. Gdzieś się wyleczyć. O, wiem.
Dobra.
No, o, znowu. Trzymaj.
Dobra. Czekaj. O, ekwipunek. Dobra. Hop. Okej. No i?
Chwila. Na zapas.
Aha. Dziękować.
No musimy przebiec tam na wprost.
Czekaj. Dobra. Przebiec na wprost. Okej.
Tylko uważaj na gejzer, nie?
Łatwo mówić. <laughs> Okej. Zeszło. Tutaj zaczynaliśmy, dobra. Mendoksy. Ale warto je zabijać, bo kurde, mają składniki na odtrutkę. Klasyczną. A! Święty krąg światła, okej. To był taki z lekką niespodzianką.
O, idziemy tam, gdzie jesteś.
Rzuć gnojarek, a. Oj, pardon.
O. To jest cel, którego szukamy.
Co o? Co, ten na środku?
No.
No dawaj.
Czekaj. To jest jakiś zwykły przeciwnik, czy...
Jak podejdziesz, to zobaczymy.
Dobra, czekaj. Zostaw. Jeszcze. Może, chociaż czekaj, może mu backstabba zrobić, czy nie?
Nie wiem, bo ja wjechałem od frontu.
To nieważne. Chciałem po prostu to zrobić. Dowódca Oneli. Wow! Szlak! Aha. A on jakieś duchy cholera przywołał. No widzę. Wow! Nie! Co? Cholera! Chyba mi się przyciski lekko pomyliły. A, dobra, posążek Maryki. Widzimy się za cholerną chwilkę. No dobra, moi drodzy.
Teraz na zbierał.
Próba numer 2. Chociaż czekaj, bo teraz wchodzimy do niego od frontu.
Mhm.
Można go jeszcze jakoś obejść? Chciałbym zobaczyć, czy można mu backstaba zrobić. Można go obejść, dobra. Czekaj. A nie, kurde, zauważył mnie czy ciebie? Ciebie!
No, ale byłem już na takiej granicy
Okej. Dobra, runa odzyskana. Wow. Szlak. Właśnie zauważyłem, że to solidnie nabija szkarłatkę. Aha, oni mają końcówkę hapsa. Dobra. Auć. <clears throat> Te ataki przypominają mi trochę bezimiennego. Nie. Czy tak? Nie, czekaj, bezimienny czy... Jeszcze był jakiś boss.
Ło! I jest! Let's get finish him! No i tak to powinno wyglądać od samego początku. O! Sztandar dowódcy. O, igła z czystego złota. Pięknie. Yippee! Tak, to nie było zamierzone, ale akurat trafione. <laughs> No dobra. Moi drodzy, ja sobie odpoczywam tutaj przy miejscu łaski. Co, spotkamy się w tym samym miejscu?
Ja.
Aha, dobra, ja tutaj anulowałem. Przypadkiem, dobra. Używam ponownie. Czekam, aż twój znak mi się... Mam nadzieję, że mi się tutaj pojawi. Nie widzę przeciwwskazań, żeby było jakoś odwrotnie. Tak więc widzimy się za króciutką chwilę. Kolejny boss pokonany, dwóch przeciwników PvP zgładzonych na quest w trakcie jego wykonywania. Myślę, że to wystarczająco, aby zakończyć ten odcinek, a jeżeli jesteście ciekawi, jak potoczą się dalsze losy, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią. Oczywiście zachęcam do obejrzenia pozostałych serii, które obecnie publikuję na swoim kanale oraz do przejrzenia tych, które już opublikowałem. Ponadto nie zapomnijcie o serii poradników Warframe, gdyż gra cały czas prężnie się rozwija i nowe aktualizacje wprowadzają coraz to nowe treści, więc warto wiedzieć, co się po prostu tam dzieje. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!